To jest właśnie jeden z tych straganów. Powiem wam szczerze, że inaczej sobie zupełnie ten targ wyobrażałem.
Mieszkają tutaj głównie starsze osoby lub w średnim wieku, bo młodzi nie chcą mieszkać na rzece.
To niektóre łodzie to przypominają jakieś takie, nazwijmy to, czołgi.
Czy... Ej, tu mają koguty na tych...
Słyszeliście tego? No właśnie. Piąta rano. Blady świt. A my wybieramy się na pływający targ. Dobra, nasza przewodniczka już czeka za nami, żeby nas zabrać i zawieźć na łódź typu sampan, która nas zawiezie właśnie na ten targ. No dobra, to dotarliśmy do rzeki. Spójrzcie, ruch tutaj już jest naprawdę spory. Każda łódź ma swoją taką czerwoną lampkę. Tam już jakaś jedna łódź płynie w stronę targu. Świt na horyzoncie, ale jeszcze jest ciemno.
Step here, step here, easier.
Tai Zan, tak nazywa się właśnie targ, do którego płyniemy. On mieści się w miejscowości Can Tho na południu Wietnamu, w samym sercu delty Mekong. Tak więc mamy jeszcze około czterdzieści minut, tak nam powiedziała nasza przewodniczka Ania, która siedzi razem z nami. Jest to prywatna wycieczka tak naprawdę. Płyniemy taką tylko łajbą. To jest łajba typu sampan. Na targu najlepiej jest znaleźć się między piątą trzydzieści a godziną siódmą. W tych godzinach mamy największy ruch i największej, najwięcej towarów jest na, na targu. Jak przypłyniecie o godzinie dziewiątej, to już możecie zobaczyć puste łodzie i odpływające łodzie. Także niestety, skoro świt, trzeba się zerwać i przypłynąć tutaj.
Yeah.
Kiedyś było sto takich rynków tutaj w okolicy pływających, a teraz zostały tylko yy, trzy, ale w tym roku są cztery pływające rynki.
Aha. Aha.
Yy, ale teraz jeden jest zamknięty. Normalnie są trzy.
Aha, aha.
Aha.
One or two years more.
Mhm. Aha. Aha.
It's also disappear.
Mhm.
Właśnie powoli wpływamy w dzielnicę Tai Zan, w której się te targi odbywają.
Dom na wodzie po prostu to jest. Oni to sami składają, budują.
Yeah. Four thousand U S dollar.
Aha. sto tysięcy dolarów.
sto tysięcy dolarów. Aha.
Aha.
No dobra, no to wszystko jasne. Te domy, które teraz widzicie tutaj na wodzie, pływające tak zwane domy, to jest koszt około czterech tysięcy dolarów. I tu właśnie mieszkają ludzie. Natomiast te domy, które są na lądzie, to już jest koszt stu tysięcy dolarów. Różnica jest przepotężna, dlatego wiele biednych rodzin zmuszonych jest do mieszkania w takich to właśnie domach. Okay.
They live on the boat.
Mhm.
They live there.
Aha.
Aha,
To jest właśnie jeden z tych straganów.
tak, tutaj sprzedają ananasy.
Dokładnie. To, co ma wywieszone, wystawione, <laughs> tak jak ten na maszcie, o właśnie.
Na maszcie, zobacz, na maszcie jest tutaj ananas.
I ta pani właśnie ma poobierane już ananasy i te ananasy nam sprzedaje.
Ale fajna łajba.
Powiem wam szczerze, że inaczej sobie zupełnie ten targ wyobrażałem. Myślałem, że to będzie taki floating market, jak e, wcześniej widzieliśmy już w
Aha, a,
Yeah.
Tajlandii.
to jest rynek hurtowy.
A,
Musisz te sto kilogramów kupić minimum, tak?
aha, okej. To dowiedzieliśmy się teraz z nowej rzeczy, że to, co teraz zmieniamy, to jest rynek hurtowy. I <laughs> dlatego też takie duże łajby.
Tu jest, a, słodkie ziemniaki.
Sweet potato. Yeah.
A tu jest takie białe coś, jakaś rzodkiew czy coś takiego? Wygląda?
Tak więc wszystko to, co mijamy, to jest rynek hurtowy na, te, na tą chwilę. A tu po prawej spójrzcie. Mija nas wielka barka. Teraz tutaj to jest ruch. Jak na autostradzie.
Mm.
Yeah.
Mieszkają tutaj głównie starsze osoby lub w średnim wieku, bo młodzi nie chcą mieszkać na rzece i bo już tam wiadomo, szukają sobie pracy na lądzie yy, i się wyprowadzają jakby z tej rzeki, tak?
Mhm.
Tu się można powiedzieć yy, rodzą, wychowują, ale później się wyprowadzają, uciekają stąd.
Mhm. Mhm.
Zostali tu tylko starsi, którzy też już wiadomo wymierają i coraz mniej jest po prostu chętnych do tej sprzedaży.
Mhm, mhm.
No i dlatego to już tak słabo się tutaj dalej toczy, nie?
Mhm.
A.
Chú ba.
Takie to właśnie informacje teraz przekazuje Monice nasza przewodniczka.
Aha.
Yeah.
Czyli oni tak, mają swoje farmy, na których uprawiają te warzywa, owoce.
Tak.
Tu, tutaj przyjeżdżają na jakieś dziesięć dni, sprzedają to i potem wracają z powrotem na farmę.
Aha. Czyli nie, przypływ, nie przypływają tutaj codziennie, tylko...
I tak, i tak w kółko, tak? Nie, nie, przypływają tu na jakiś czas, żeby to wszystko sprzedać, później z powrotem wracają tam do siebie jakby na farmę jakąś.
Mm. Mhm.
Na dwa dni, znowu to pakują i...
To niektóre łodzie to przypominają jakieś takie, nazwijmy to, czołgi.
Czy ja...
Nie?
Kurde.
Takie opancerzone.
No. No ale takie aż zarwane normalnie, nie?
Nieźle, nieźle.
Takie mocno przytopione.
No. Tak.
Ojej. Pan arbuzy sprzedaje. Tu co chwilę i... Ej, tu mają koguty na tych...
Słyszeliście? Te... No właśnie. Nie wiem, czy słyszeliście, ale tam kogut piał na tej łodzi.
Tak. O Jezu, śpią z kogutami. Tak jak się u nas mówiło, idę spać z kurami.
<laughs> Spać z kurami. Niezły cyrk. Nie cyrk na kołach, tylko cyrk na wodzie.
Ale jaka, zobacz, jaka podtopiona jest ta łódka, co? Czy...
Tak?
No taka kurde, nie?
No może lekko,
A, przez ten tył chyba dobudowana. Oni sobie tutaj to przedłużają, przerabiają.
lekko przeciążona może jest.
Ananas.
Aha.
Ananas.
Aha.
ten thousand until twenty thousand
Aha.
Mhm.
ananas for one bowl.
Wow.
Yeah. For the vegetable, five tons until thirty tons.
Five tons. Mhm.
Yeah.
Ja nie wiem.
Czyli na takiej łodzi to może, może, może być pięć, nawet dziesięć ton towaru.
Yeah.
To sporo.
Mm.
Do you eat pork? Pork.
Pork jest.
Eee, pork, aha.
Coriander.
Ej, curry, curry. Na śniadanko przypłynęliśmy, słuchajcie.
Mhm.
I tu będziemy śniadanko wpierdzielać. Wstanę może, żeby było lepiej widać. Chyba się nie wyrżnę na tej bujającej łodzi się. Zupkę już dostaliśmy, a teraz przypłynęła jeszcze kawa.
Phải nhớ ai biết em có nhớ không?
Kawa i chyba jest soki jakieś.
Có môn mà làm cái dữ dội là cái nhớ hoài.
Mhm.
Em làm mà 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 lên.
Mm, dobra zupka.
Mhm.
Zupka na śniadanie. Widzę, że pan już przygotowuje nam kawę. Kawa jest skondensowanym mlekiem z kokosa. Dobrze zapamiętałem?
Kokosa? No coś miało być z kokosa, tak. No. O.
Thank you.
Được không hủ?
Pani im później bliknie za tą kawę.
<laughs> No.
Ghê uống gì không cưng?
Không có tài đũa.
Ale ta zupa mi bardziej smakuje niż wczoraj.
Tak?
Mhm.
Dla mnie jest taka bardziej mdła, ale, ale chyba jest lepsza.
Đây hỏi giùm em đi.
Bo mięso, mięso jest chyba.
Mięso jest dobre, nie? Takie...
No. To nie jest zupka pho,
Aha. No właśnie.
bo na początku była mowa o tym, że jedziemy na zupkę pho,
Chị Mai đi
Mhm.
a ta zupka się nazywa Tofu.
đâu vậy?
Tak?
Aha.
Tak? Coś takiego.
À.
No i właśnie nam przewodniczka też powiedziała o tym, że w ostatnim etapie tej wycieczki pojedziemy na, do rodzinnej fabryki nudli, czyli tych, tych klusek, tego makaronu, makaronu ryżowego.
Ủa cà phê giùm con hay chú giùm con.
Makaron dobry, ale weź go zjedz, po prostu to jest
No właśnie, to jest problem, bo ja teraz będę musiał zrobić sobie e, coś w stylu włoskim, czyli nawinąć makaron na pałeczki.
na uszy.
<laughs> Mm.
No, ale ta zupa jest naprawdę pycha.
Mm. No ale to nie jest to sama zupa co wczoraj.
Nie, nie. Mi się wydawało, że tamte były smaczne, ale ta jest naprawdę bardzo dobra. Nie wiem, czy tak smakuje po prostu na śniadanie.
Właśnie.
O piątej rano, o szóstej, szósta jest.
Mm. Okej, no to my tu już właśnie skończyliśmy nasze śniadanie, ale zostaliśmy obstawieni innymi łodziami, a to z kawą, a to z owockami, a to z innymi turystami.
Không sao đâu, còn bên đó là chú Tàu. Ổng đi ra ngoài. Từ từ nghe dân chúng hết.
Dobra, wy, wypięliśmy się.
Vậy anh đây nha.
To wpływamy teraz w poboczną odnogę rzeki. Spójrzcie na te domy, ja pierdzielę.
Bến phà rồi đối diện bến phà có cái đường cái cái kênh nhỏ đó, nó dẫn đi bên đó đó.
Dobra, właśnie opuściliśmy łódź. Idziemy na dwudziestominutowy spacer po miejscowej wiosce. W oddali wszędzie słychać koguty, które teraz o poranku wszystkich budzą. Fajnie jest tak.
Oni już dawno nie śpią przecież.
Tak.
<laughs>
Koguty dawno nie śpią?
Nie, ludzie. Oni już piąta rano to już przecież tam całe miasto żyło.
Tak. O. No.
Uh, this family from nineteen eighty-two until
Aha.
Mhm.
now, rice,
Mhm.
Rice,
Aha,
noodle.
noodle, okej,
aha.
Yeah, forty-three years.
factory. Mhm.
Mhm.
No właśnie, idziemy teraz do, do
Papaya.
Papaja.
fabryki, rodzinnej fabryki makaronu
To jest papaja.
A to jest papaja.
Nie wiedziałam, że ona tak rośnie na takim drzewie.
A.
Ona jeszcze jest jakaś młoda pewnie, dojrzeje, nie?
Kontynuując temat, idziemy do fabryki, rodzinnej fabryki makaronu nudle, makaronu ryżowego.
So that's owner. He is owner.
Mhm. Aha.
His cousin.
Trzy pokolenia się tym zajmują, tak?
No, no, no.
Yeah. seventy percent rice flour.
Mhm. Aha.
Um, twenty-nine
Mhm. Mhm.
percent tapioca or cassava.
Mhm.
Tapioca or cassava.
A, kasa. Aha.
one percent salt
Mhm.
Mhm.
and water.
Mhm.
They mix together.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Mhm.
thirty-nine families
Mhm.
Mhm.
Aha.
make noodle.
Mhm.
Aha.
Nowadays, there is only three.
Mhm.
Aha, teraz trzy tylko zostały.
They make it every day.
Aha.
Every day.
Yeah, only in rainy season.
Mhm.
One day off, one day work.
Mhm. Aha.
Mhm.
Yeah, because no sun. So this is the first step. There are six steps.
Aha.
Tamten krok był pierwszym krokiem, a teraz idziemy na kolejny. Mhm.
Under the cotton, boiling water.
Mhm.
After thirty seconds, they take the rice paper out.
Dobra, to teraz ja biorę tą pałę.
Teraz Piotrek próbuje swoich sił.
I o. A. Dobra, ciach, ciach, ciach. Do góry. I teraz ładnie trzeba rozłożyć.
Keep the stick down and roll slowly, slowly.
I rozwijamy. Powoli, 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 powoli.
Brawo.
Zmiana ról, teraz Monika nakłada, nawija. Dobra. Powoli, powoli, powoli.
Stop there.
O i dalej mamy właśnie przykrywaną taką matą i kładziemy następ, następną warstwę. I to właśnie był kolejny etap produkcji.
Very crispy,
Aha.
right?
Mhm.
Jest jak...
So, very strong.
Mhm.
Very strong, yes.
Olej.
So firstly, they use this
Aha.
cooking oil.
Aha. To jest wysmarowane tym olejem.
They put on it, then they press.
Mhm, mhm.
Aha, aha.
Then they put this one
Mhm.
Into water.
Mhm.
They put into water to make it soft.
Water, water. Mhm.
Put into water, then cover.
Mhm.
Cover it two hours.
Mhm.
After two hours, it's soft again and cut it.
Mhm. It's no.
That is in a rice paper. After put thing into water already,
Mhm. Aha. O.
it's soft again.
Czyli to jest już placek jak plandeka.
Kurde. Jak plandeka.
O, właśnie, to teraz jest najlepsze określenie.
Plastic noodle inside.
<laughs>
See? Yeah, it's strong like this because of the tapioca.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Czyli to jest silne przez to, że to jest z tapioki. I tak, to jest taka plandeka. I, i tą plandekę później jemy.
Yeah. Okay.
A teraz plandekę wkładamy.
Please go on the side and cut the noodle.
Aha.
Have a seat.
Mhm. I co mam robić?
Have a, have a seat here, please.
Aha, mam usiąść.
Musisz usiąść.
Put your hand in here.
Mhm.
Wait for the noodle come out a half.
Mhm.
Then, all right.
Jak robią to ręcznie, to, to mają niezłą krzepę.
Then put in here.
I połóż tutaj na talerzu.
Exact. You keep six months.
Aha.
Aha, sześć miesięcy.
Czy... Mhm.
A half year. No chemical.
Mhm.
A. Mm.
Yeah.
Żadnej chemii. A to jest kwiat, z którego się wytwarza barwnik do niebieskich nudli.
Jackfruit. Jackfruit.
A jest taki mały jackfruit.
Small one.
A.
O, no jest malutki.
Small.
Także widzicie, że na każdym kroku jest mnóstwo owoców, które można na wyciągnięcie ręki wciągnąć. Wciągnąć, zerwać. Krótko mówiąc, oni są tutaj samo, samo wystarczalni. Żadnej chemii. Tak jak powiedziała nam przewodniczka, żadnej chemii nie ma w tych nudlach. Wszystko jest naturalne, tak. Naturalnych składników zrobione.
Toilet paper.
No okej. <laughs> Understand.
Turn the left. Is it okay?
No.
<laughs>
Słuchajcie, to jest bananowiec, bo widzicie bana- banany, jeszcze zielone, a liście z bananowca są papierem toaletowym. Także natura tutaj rozdaje karty. Wszystko kręci się wokół natury.
Ilość plastiku, jaka jest w tym wodzie, to później powoduje, że na śrubę naszej łajby się właśnie nawinęła jedna z reklamówek.
Nè cái cầu nè, chú thấy cái cầu không?
Także mamy małą przerwę na naprawę śruby.